Obrońcy moralności bardzo lubią robić z gier chłopców do bicia i pokazać, jakie to materiały szkoleniowe dla seryjnych morderców, powody kokluszu, niepokojów społecznych i niechcianych ciąż. Jednak nie zawsze produkty elektronicznej rozrywki są tymi biednymi zaszczutymi. Zdarza się, że deweloperzy nadrabiają brak umiejętności kontrowersją, która ma napędzać sprzedaż. W końcu nieważne jak, ważne, żeby mówili.
Siemanko, z tej strony Maxior, a to jest totalnie subiektywny top pięć najbardziej kontrowersyjnych gier.
Scorpion win. Fatality.
Numer pięć. Rezerwowe psy. Te wspaniałe lata dziewięćdziesiąte. Przaśność i siermięgarz wylewały się z monitorów graczy pragnących pograć w produkcję rodem z nad Wisły. Przykładem wybitnych polskich twórców tego okresu jest firma Necrosoft, która to miała ambicje stworzyć słowiańskiego Jagged Alliance. W związku jednak z brakiem umiejętności postanowili nadrobić toporność rozgrywki, fabularną tragedię i ogólną mierność wiadrami wulgaryzmów, nieśmiesznych żartów obrażających wszystkich i obleśnym erotyzmem. Gra była koszmarna i w ogóle nie zasłużyła na rozgłos, jaki sobie zapewniła. W dodatku ten beznadziejny Big Box. Numer cztery. Custer's Revenge. Generał George Armstrong Custer to amerykański przywódca znany głównie ze spektakularnej przegranej z Indianami w bitwie pod Little Bighorn. Jest też znany jako główny bohater jednej z pierwszych gier pornograficznych, będącej jednocześnie symulatorem gwałtu na przywiązanej do pala Indiance. Gra jest prosta jak strzała. Kierujemy generałem z wielkim pikselowym wzwodem i musimy dotrzeć do uwięzionej Indianki, by oddać się cielesnym uciechom. Gameplay bawił przez trzy minuty, gra kosztowała niemal pięćdziesiąt dolarów, a ponieważ gry kiedyś traktowano na równi z zabawkami, marketingowcy bronili się hasłem: powiedzcie swoim dzieciom, że generał i Indianka tańczą. Numer trzy. Night Trap. Night Trap był taką sobie przygodówką popularnego w latach dziewięćdziesiątych nurtu F M V, czyli gier, w których rolę odgrywali prawdziwi, bardzo drewniani aktorzy. Zadanie gracza polegało na obserwacji domu, w którym imprezkę zrobiły sobie atrakcyjne nastolatki i ochrona ich przed łasymi na ich krew wampirami. Gra była raczej średnia i prawdopodobnie zaginęłaby w mrokach historii, gdyby nie nagłe oburzenie społeczne, które zawędrowało aż do Senatu U S A. Propagowanie przemocy wobec kobiet, niesamowita brutalność i wylewający się z ekranu erotyzm to tylko kilka z zarzucanych tej produkcji zbrodni. Night Trap stał się jednym z powodów powstania amerykańskiego systemu klasyfikacji E S R B i jednocześnie został łakomym kąskiem dla zachęconych medialną aferą graczy. W końcu zakazany owoc smakuje najlepiej.
Numer dwa. Hatred. Kolejna polska produkcja, którą miałem wątpliwą przyjemność recenzować. Tytuł, w którym kierujemy długowłosym mizantropem i bez specjalnie określonej motywacji eliminujemy zastępy Bogu ducha winnych członków społeczeństwa. Gra wywołała burzę w mediach branżowych i ból dolnych partii ciała u domorosłych znawców tematu, którzy bili na alarm, że to przemoc bez kontekstu i że to obrzydliwe i paskudne. A tak naprawdę gra jest taką sobie strzelanką, w żaden sposób nie imponującą ani nie szokującą niczym. Niedawno wyszła do niej spora łatka, dodająca dużo nowych opcji, ale nikogo. Numer jeden. Death Race. I znowu wracamy do epoki piksela łupanego. Wydany na automaty w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku tytuł był pierwszą kontrowersyjną grą w historii i tą, która zaczęła całą falę paniki wszystkich wojowników światłości chroniących dzieci przed brutalnością. W grach. Sama gra to praprzodek Carmageddonu. Naszym celem jest rozjeżdżanie ludzików na ekranie. I tyle. Szok, niedowierzanie, nuda.
A jakie według Was gry dzięki kontrowersji otrzymały swoje pięć minut sławy, na którą niekoniecznie zasłużyły? Piszcie swoje typy w komentarzach, a ja tymczasem żegnam się z Wami i zapraszam na kolejny odcinek totalnie subiektywnego Top pięć. Cześć!